Dzień dobry wszystkim, tutaj Dorota Ożóg, zapraszam na nasze poranne spotkanie Kawa z Bogiem. Czytamy sobie Stary Testament, Pismo Święte. Ja nie jestem teolożką, teologiem, nie jestem tutaj znawcą absolutnie tematu i nie uzurpuję sobie absolutnie takiego tytułu i takiej roli. Natomiast zapraszam Was do wspólnego czytania po prostu <clears throat> i dzielenia się przemyśleniami w komentarzach, co Tobie w duszy zagrało, słysząc ten fragment. Możesz właśnie słuchać, jak ja czytam, możesz też sobie wziąć Ty Pismo Święte do ręki i czytać sama, sam po swojemu. Celem naszych spotkań jest inspirowanie się nawzajem i też stymulowanie do właśnie takich przemyśleń, do refleksji, do budowania tej mądrości. W pojedynkę może być czasami bardzo trudno i często to słyszę, że trudno się czyta Pismo Święte, Stary Testament szczególnie. Ja również tego doświadczyłam, bo kilka lat temu, kiedy zaczęłam czytać, to doświadczyłam tego, jak to rzeczywiście mogą przeróżne emocje się pojawiać, bo jest dużo takich sytuacji, których ani nie rozumiemy, trudno nam pojąć, ani nie wiemy w ogóle, jak to jest możliwe, że takie rzeczy miały miejsce. Więc czasami w pojedynkę łatwiej można się poddać niż w grupie. Więc mam nadzieję, że dołączenie do tego nagrania będzie Ci służyło do budowania siebie. O, dzień dobry, widzę już pierwsze komentarze. Kora, dzień dobry. Kto jeszcze się przywita? Zapraszam serdecznie, a ja zaczynam, żeby nasze spotkanie było króciutkie, bo takie jest też założenie, żeby to była tylko taka inspiracja na poranek właśnie do przemyśleń. <coughs> Jesteśmy ciągle w pierwszej księdze Mojżeszowej, więc na samiuśkim początku. Na samiuśkim początku będę zaraz, z jakiego przekładu czytam. Ja mam tak, o, nie wiem, czy jest lustrzane odbicie po drugiej stronie, dajcie znać. <laughs> Dobra, bo muszę przechodzić. Może potem napiszę w komentarzu dokładnie. Jesteśmy w sytuacji, gdzie <coughs> Jakub wyruszył w poszukiwaniu żony i miał sen na kamieniu, gdzie mu się przyśniła drabina, po której aniołowie wstępują, zstępują do nieba, i dostał obietnicę od Pana Boga, że będzie mu błogosławić, a Jakub przyrzekł Panu Bogu, że jeśli tak będzie, to po prostu całym sobą mu będzie służyć, tak?
I postawił Bogu pomnik z tego kamienia. Potem Jakub ruszył z miejsca i poszedł do ziemi ludów wschodu, a gdy się rozejrzał, zobaczył w polu studnię, a przy niej leżące trzy stada owiec, gdyż ze studni tej pojono stada, a wielki kamień przykrywał otwór tej studni. Gdy zebrały się tam wszystkie stada, odsuwali kamień z nad otworu studni i poili trzody. Potem znowu wtaczali kamień na swoje miejsce nad otwór studni. I zapytał ich Jakub: Bracia moi, skąd jesteście? A oni odpowiedzieli: Jesteśmy z Haranu. Rzekł tedy do nich: Czy znacie Labana, syna Nachora? Odpowiedzieli: Znamy. Potem rzekł do nich: Czy ma się dobrze? A oni odpowiedzieli: Dobrze. Oto właśnie córka jego Rachela nadchodzi z trzodą. Wtedy rzekł: Jest jeszcze jasny dzień <coughs> i nie czas spędzać stada. Napójcie więc owce i idźcie i popaście je. A oni powiedzieli: Nie możemy, dopóki nie zbiorą się wszystkie stada. Potem odsunie się kamień z nad otworu studni i wtedy napoimy stada. A gdy jeszcze rozmawiał z nimi, nadeszła Rachela z trzodą ojca swego, bo była pasterką. A gdy Jakub ujrzał Rachelę, córkę Labana, brata matki swojej, z owcami Labana, brata matki swojej, podszedł Jakub i odsunął kamień z nad otworu studni i napoił owce Labana, brata matki swojej. Potem pocałował Jakub Rachelę i głośno zapłakał. Następnie opowiedział Jakub Racheli, że jest krewnym jej ojca i że jest synem Rebeki. Wtedy ona pobiegła i opowiedziała to ojcu swemu. A gdy Laban usłyszał o Jakubie, synu siostry swojej, wybiegł na jego spotkanie, uściskał go i ucałował i wprowadził do domu swego. Wtedy opowiedział Labanowi o wszystkim, co zaszło. I rzekł do niego Laban. Czekajcie, sobie coś tylko zanotuję. Już, przepraszam. A gdy Laban usłyszał o Jakubie, synu siostry swojej, wybiegł na jego spotkanie, uściskał go, ucałował i wprowadził do domu swego. Wtedy opowiedział Labanowi o wszystkim, co zaszło. I rzekł do niego Laban: Zaiste, tyś jest kością moją i ciałem moim. I zatrzymał się u niego przez cały miesiąc. Potem rzekł Laban do Jakuba: Czy masz dlatego służyć mi za darmo, że jesteś krewnym moim? Powiedz mi, jaka ma być zapłata twoja?
Laban zaś miał dwie córki, starszą imieniem Lea i młodszą imieniem Rachela. Lea miała bezbarwne oczy, Rachela zaś była urodziwa i piękna. To też Jakub pokochał Rachelę, więc rzekł: będę ci służył 7 lat za Rachelę, twoją młodszą córkę. Laban odpowiedział: wolę ją dać tobie, niż dać ją innemu mężowi. Pozostań u mnie. Służył więc Jakub za Rachelę 7 lat, a wydały mu się one jak kilka dni. Tak bowiem bardzo ją kochał. Wreszcie rzekł Jakub do Labana: wyznaczony mi czas się skończył, daj mi córkę za żonę, chcę bowiem z nią obcować. Wtedy zabrał Laban wszystkich mieszkańców tej miejscowości i wyprawił ucztę. A gdy był wieczór, wziął córkę swoją Leę i przyprowadził ją do niego, a ten obcował z nią. Laban dał też córce swojej Lei jako służącą Zylpę, służącą swoją. Nazajutrz rano okazało się, słuchajcie, jakie cyrki. Nazajutrz rano okazało się, że była to Lea. Wtedy rzekł do Labana: cóżeś mi to uczynił? Czyż nie za Rachelę ci służyłem? Dlaczego oszukałeś mnie? <clears throat> Odpowiedział Laban: nie jest to u nas w zwyczaju, żeby wydawać za mąż młodszą przed starszą. Spędź ten tydzień weselny, a dam ci i tamtą w zamian za służbę, którą odbędziesz u mnie jeszcze przez drugie 7 lat. Jakub postąpił tak i spędził cały tydzień weselny. Potem Laban dał mu za żonę córkę swoją Rachelę. Dał też Laban Racheli, córce swej, Bilhę, służącą swoją, jako jej służącą. Potem obcował także z Rachelą, a kochał Rachelę bardziej, bardziej niż Leę i służył u niego jeszcze drugie 7 lat. A Pan, widząc, że Lea była w niełasce, uczynił płodnym jej łono. Rachela zaś była niepłodna. <coughs> I jeszcze mam ochotę przeczytać kolejny fragment, żeby nam się jakoś to w całość ułożyło. Dzień dobry wszystkim. Dzieci, bo słuchajcie, akcja jest po prostu. I poczęła Lea i urodziła syna i nazwała go Ruben, bo rzekła: wejrzał Pan na niedolę moją, bo teraz mąż mój będzie mnie kochał. Jakie tragiczne to. I znów poczęła i urodziła syna i rzekła: usłyszał Pan, że byłam w niełasce, dlatego dał mi tego i nazwała go Symeon. Potem poczęła znowu i urodziła syna i rzekła: teraz wreszcie mąż mój przywiąże się do mnie. Jak desperacko potrafi zachowywać się kobieta. Teraz wreszcie mój mąż przywiąże się do mnie, bo urodziłam mu 3 synów, dlatego nazwała go Lewi.
I jeszcze raz poczęła i urodziła syna i rzekła: tym razem będę sławić Pana, dlatego nazwała go Juda. Potem przestała rodzić. Rachela zaś, widząc, że nie urodziła Jakubowi dzieci, zazdrościła swej siostrze i rzekła do Jakuba: spraw, abym miała dzieci, bo jeśli nie, to wypadnie mi umrzeć. Jakub rozgniewał się na Rachelę i rzekł: czy ja jestem Bogiem, który odmówił ci potomstwa? A ona rzekła: oto niewolnica moja Bilha, obcuj z nią, że będzie mogła porodzić na kolanach moich, abym i ja miała z niej dzieci. Widzicie, sytuacja się znowu powtarza, nie? <coughs> Jak człowiek lubi komplikować. I dała mu Bilhę, służącą swoją za żonę, i Jakub obcował z nią. I poczęła Bilha i urodziła Jakubowi syna. A Rachela rzekła: oddał mi Bóg sprawiedliwość i wysłuchał głosu mego i dał mi syna, dlatego nazwała go Dan. A Bilha, służąca Racheli, poczęła ponownie i urodziła Jakubowi drugiego syna. Rachela zaś rzekła: nadludzkie boje stoczyłam z siostrą moją i zwyciężyłam, i nazwała go Naftali. A Lea, widząc, że przestała rodzić, wzięła Zylpę, służącą swoją, i dała ją Jakubowi za żonę. Zylpa zaś, służąca Lei, urodziła Jakubowi syna. I rzekła Lea: na pomyślność, i nazwała go Gad. Służąca Lei, Zylpa, urodziła Jakubowi drugiego syna. A Lea rzekła: na moje szczęście, bo kobiety będą mnie nazywać szczęśliwą, i nazwała go Aszer. A Ruben wyszedł podczas żniw pszenicy i znalazł na polu pokrzywki i przyniósł je Lei, matce swej. Wtedy Rachela rzekła do Lei: daj mi proszę pokrzyków syna twego. A ona jej odpowiedziała: czy mało ci tego, żeś mi zabrała męża? Wtedy Rachela rzekła: niechaj więc śpi z tobą tej nocy za pokrzyki syna twego. A gdy wracał Jakub z pola wieczorem, Lea wyszła na jego spotkanie i rzekła: przyjdź do mnie, bo nabyłam cię sobie za pokrzyki syna mego. I spał z nią tej nocy. I wysłuchał Bóg Lei i poczęła i urodziła Jakubowi piątego syna. Wtedy rzekła Lea: Bóg dał mi nagrodę za to, że dałam mężowi memu służącą moją, i nazwała go Isachar. I poczęła jeszcze raz i urodziła Jakubowi szóstego syna. Wtedy Lea rzekła: obdarzył mnie Bóg pięknym darem, tym razem mój mąż zatrzyma mnie przy sobie, bo urodziła mu sześciu synów, i nazwała go Zebulon. Potem urodziła córkę i nazwała ją Dina. Wspomniał też Bóg na Rachelę i wysłuchał ją Bóg i uczynił ją płodną. Poczęła więc i urodziła syna i rzekła: zdjął Bóg hańbę moją, i nazwała go Józef, mówiąc: oby Pan dodał mi jeszcze jednego syna. I na tym na razie na dziś zakończę, bo stado Chińczyków sieka <laughs> kapustę w głowie. Trudno to sobie wszystko wyobrazić i poukładać. Ja muszę to przetrawić, nie wiem jak wy.
<clears throat> Więc <clears throat> na spokojnie. Akcja cały czas tu się duża toczy. Dlatego właśnie mówię, że gdyby czytać w pojedynkę, to łatwo można się zgubić, poddać, sfrustrować, <clears throat> a w grupie zawsze możemy jakoś tutaj sobie to wszystko pointerpretować. <clears throat> Lubię, gdy z każdego fragmentu wyciągamy coś pozytywnego, jakieś pozytywne dla nas przesłanie. I jedyne, co mi się na tę chwilę nasuwa, <clears throat> to to, jak bardzo człowiek potrafi komplikować. Jak bardzo człowiek potrafi komplikować. Jak bardzo, i to kolejny już raz jest, że człowiek stwarza te perypetie, te konflikty. Nie? To jest takie niesamowite, a Bóg i tak potem będzie chciał wyciągnąć z tego coś dobrego. Mamy tutaj kolejny raz pamiętamy o perypetiach, które się wydarzyły, gdy matka Jakuba zaczęła kombinować, gdy Abraham kombinował, pamiętamy, gdy Sara, żona Abrahama, kombinowała też z niewolnicą jako matką dzieci jej, których nie mogła mieć. I te wszystkie perypetie są po prostu czasami trudne do zrozumienia. Dajmy sobie czas na poukładanie sobie tego, co tutaj dzisiaj wybrzmiało. Do zobaczenia jutro, bo nasze spotkania są od poniedziałku do piątku o godzinie 9, więc jutro nasze przemyślenia i kolejny fragment. A jeśli chcesz dodać od siebie coś w komentarzu, to będzie mi bardzo miło. Liczę i czekam na Twój komentarz z radością. Cudnego dnia, <laughs> owocnych przemyśleń i do zobaczenia jutro.